Wiesław Myśliwski to jest pisarz słowny i człowiek słowny. Każde słowo jest ważne, jest istotne, nie marnuje tych słów, ogląda każde słowo. Pokazuje nam te słowa i to jest zaproszenie nas do tego świata. To nigdy nie jest przemowa, kazanie, perora. To jest zaproszenie do rozmowy.
Zobaczyłem kiedyś w jakimś piśmie zdjęcie z czasów wojny. Na szubienicy przypominającej szeroką bramę, zwieńczoną u góry poprzeczną belką, rząd powieszonych mężczyzn, a u ich zwisających stóp kobiety z zadartymi głowami, stojące tyłem do obiektywu. Wystawały z dolnego brzegu fotografii gdzieś tak do pół pleców, a nad nimi wisielcy z powykrzywianymi twarzami, z opadłymi głowami i dyndającymi nogami zajmowali prawie cały plan. Długo mnie to zdjęcie prześladowało. Nie mogłem się od niego uwolnić. Aż postanowiłem namalować na jego podstawie obraz. Niedokładnie taki jak to zdjęcie, bo nie miało by to przecież sensu. Nie zdawałem sobie jednak sprawy, na co się porwałem. Niestety nie potrafiłem na tyle uwolnić się od wstrząsu, jakiego doznałem, aby ręka, pędzel, farby, no i oczy, oczy stały mi się posłuszne.
Czy nie jest tak, że ta powieść mówi o niemożności przedstawienia świata, o niemożności przedstawienia rzeczywistości, w związku z czym kolejni przedstawiani nam, pojawiający się na scenie powieściowej bohaterowie, którzy reprezentują rozmaite gałęzie sztuki, docierają jakby do swojego kresu i u tego kresu ponoszą klęskę. Skąd zatem bierze się ta niemożność przedstawienia?
Panie Przemku, no niemożność artystyczna bierze się stąd, że większości się nie udaje. To mniejszość tylko dochodzi do jakichś rezultatów. Że sztuka, co już kiedyś powiedziałem, a nie tylko literatura. I pan to słyszał, bo powiedziałem to przy rozdaniu pierwszej Nike. Wie pan, że sztuka jest w zasadzie cmentarzyskiem. I tylko nielicznym udaje się zmartwychwstać.
Wyliczę. Krawiec Radzikowski, szewc Antoni Mateja, stolarz Zamojski, ślusarz Myga, jest tam także masaż, jest piekarz Woś. To są rzemieślnicy, którzy osiągają sukces. To jest wielka pochwała czegoś, co jest skrojone na ludzką miarę. I być może to jest to spełnienie.
Ale pan to czytał, że oni odnieśli sukces?
Tak.
Wie pan, Bo ja nie.
Wystarczy przejrzeć notes Radzikowskiego.
Bo ja nie. <laughs> To widocznie nie powiódł mi się zamiar.
Artysta, malarz odchodzi od sztalug, porzuca swoje zajęcie, rezygnuje z możliwości realizacji swojego talentu, ponieważ gna go wizja, której nie może zrealizować. Tak jak słuchaliście tego Państwo w tym opisie owego obrazu, który nie może powstać, ponieważ ustawicznie przechodzi w taką fazę konceptualną. Jeszcze wyżej podnieść tych wiszących mężczyzn, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Tak on wie, że chce coś przedstawić, ale nie jest w stanie jakby dostosować tego do owego indywidualnego obrazu. I dokładnie to samo, to znaczy odchodzenie indywidualności jest przyczyną klęski rzemieślników.
Ja myślę, że pan ma rację, pańska interpretacja. Moja interpretacja w stosunku do pańskiej była trywialna.
Się człowiek boi własnego cienia, no ale jednak ja spróbuję. Powiem, dlaczego uważam, że to jest sukces jednak. Ale pan jednak opisał tych ludzi. To znaczy, że warto opisać, że warto pokazać takie usiłowanie skrojenia czegoś na ludzką miarę, mierzenia skalą człowieka, jako być może, nie wiem, ideał tragiczny, to jest może usiłowanie, ale jednak no warto to robić, no warto podjąć grę, tę grę. Ja tak to rozumiem.
Ja w zasadzie jestem najmniej kompetentny do interpretacji swojej książki. Ja mógłbym powiedzieć i oddać tylko panom głos, gdybyście zechcieli mnie zwolnić z odpowiedzi, że ja nie wiem, o czym jest ta książka.
Zapadał zmierzch, kiedy zajechałem pod dom matki. Siedziała jeszcze na kamiennych schodkach. Jak lubiła za życia siadywać, gdy w ogródku rozkwitały róże. To ty? Z niedowierzanie zabrzmiało w jej cichym głosie. Boże, jakżeś się to zmienił! I nagle ożywiła się. Idź przynieś jajka, usmażę ci jajecznicy. O, długo. I wysłała mnie do chlewika, który mieścił się w szopie pod osobnym daszkiem. Wyszedłem trzy szczeble i lewą ręką trzymając się drabinki, prawą tuż na brzegu, wymacałem gniazdo z jajkami. Wybierałem ostatnie po jednym i równie ostrożnie wkładałem do prawej kieszeni marynarki. Ile masz? Spytała, gdy stanąłem w progu. 5. O, to pojesz sobie. Sięgnąłem do prawej kieszeni i ręka mi nagle zmartwiała, a w gardle poczułem ucisk. Jajek nie było. Zmiąłem prawą kieszeń w garści, że o mało jej nie oberwałem z marynarki. Widząc to, najspokojniej w świecie powiedziała: może w lewej masz. Zobacz w lewej. Włożyłem niepewnie rękę do lewej kieszeni i rzeczywiście były.
Nie wiem, co mi się stało. Wyciągnąłem pierwsze jajko i zmiażdżyłem je w dłoni. Wyciągnąłem następne, zmiażdżyłem. Wszystkie po kolei zmiażdżyłem. Zwariowałeś? Krzyknęła. Co ci teraz dam? Bo powinny być w prawej, w prawej, w prawej. A niech ci będzie. Mam się jeszcze po śmierci z tobą sprzeczać. Zawsze dobrze chciałam dla ciebie.
W prozie Myśliwskiego jest jedną z takich cech charakterystycznych tej prozy jest umiejętność właśnie wykreowania pewnych takich mocnych scen, które zostają na bardzo długo, potem wracają. Po wielu latach się nawet pamięta, co się tam działo z Pietruszką, co się działo z bohaterem Widnokręgu Piotrem. Pewne sceny się pamięta, nie pamiętając już fabuły. Nie? I to, myślę, będzie taka jedna z tych scen. Może wybrałem, bo ja w ogóle lubię jajka.
Mam takiego znajomego we Francji, który był nauczycielem i ze swoim przyjacielem założyli takie gospodarstwo wiejskie, takie tradycyjne gospodarstwo wiejskie, gdzie były koniki, owce, krówki, kurki, gęsi, świnie i tak dalej, stodoła, chlewy, jakaś chałupina. W celach edukacyjnych. I pewnego razu przyjechała jakaś szkolna wycieczka, należy się domyśleć, że szkoły podstawowej. No i taka dziewczynka, jak on opowiadał, milutka, zobaczyła, że pod stodołą kurka zeszła z gniazda po zniesieniu jajka. Spytała się, czy może pójść tam zobaczyć. Poszła, jajko było ciepłe. Czy może wziąć to jajko? On mówi, tak, proszę bardzo, weź sobie. Siadła z tym jajkiem na jakimś tam pniaku, przytuliła to jajko do policzka, ciepłe jeszcze i tak z tym jajkiem siedziała. On mówi, dziewczynko, weź sobie to jajko do domu, mamusia ci ugotuje lub usmaży. Ona mówi, proszę pana, my nie jadamy jajek spod kur, my jadamy jajka z Auchan.
Wojtku,
To się dzieje ze światem. Jeśli można tę drobną scenę uogólnić. A propos jajek mam tylko tyle do powiedzenia. Książka jest autonomiczna, autor ją napisał i właściwie nie powinien nic więcej mówić na temat książki. Dlatego, że nawet to, co mówi, to nigdy nie wiadomo, czy właściwie nie jest mistyfikacją nadbudowaną nad książką. A poza tym autor może mówić o swoich intencjach, które nigdy nie wiadomo, czy znalazły wyraz w książce. Autor jest najgorszym adwokatem swojej książki. Po prostu.